Witamy serdecznie, środa. Dzisiaj wspaniała pogoda i kolejny gość naszych balkonowych pogaduch, a mianowicie gość, który ma wielkie doświadczenie w promieniach słonecznych, po prostu pływać. Mariusz Karpinski, dwukrotny kapitan, skipper, a o reszcie opowie Wam sam. Mariusz, zacznijmy jednak od początku. Opowiedz mi, jak był Twój start z przygodą woda, jachty, łodzie motorowe, na czym Ty w ogóle pływasz?
Z tego względu, że pochodzę ze Szczecina, więc zacząłem od 6 roku życia trenować żeglarstwo. Od najmniejszych łódeczek, zwanymi optymistami, następnie przez kadet, klasę OK Dinga, Omega do 420. Zajęło mi to do 16 roku życia.
Czyli przeszedłeś, że tak powiem, wszystkie takie jachciki, które znam tutaj z żaglówki, no, z Dunaju czy gdzieś tam, okej?
Tak. Żaglówki, tak jest, tak. Tak jest, tak. Od tego się zaczęło przede wszystkim. I oczywiście byłem zafascynowany. Kiedyś doszło to do mnie, że trzeba zacząć robić jakieś patenty, ponieważ wszyscy mnie znali na wodach szczecińskich, na Zalewie Szczecińskim, łącznie z policją, bo dość czynnie trenowałem i startowałem w regatach.
Mhm.
I wtedy od 16 roku życia praktycznie skończyłem z trenowaniem żeglarstwa, zająłem się żeglarstwem turystycznym.
Mhm.
I zacząłem robić poszczególne patenty. Kiedyś to było bardzo skomplikowane, ponieważ zaczynało się od żeglarza jachtowego, później był sternik jachtowy, następnie był starszy sternik jachtowy, później był kapitan bałtycki i następnie kapitan żeglugi wielkiej.
Mhm.
Więc trzeba było to przejść 5 etapów.
Etapów.
Co się też, do tego się też trzeba było odpowiednie mile swego czasu, a później godziny przepływać.
Znaczy to było tak, że praktycznie miałeś i godziny i mile, które musiałeś zaliczyć, żeby przejść do następnego etapu.
Tak, tak jest, tak jest, tak jest. Więc to zajęło mi bardzo dużo czasu, a mianowicie od, można powiedzieć, 1000 godzin między każdym patentem.
Mhm.
Tak, żeby dojść do tego, co teraz obecnie posiadam. A co posiadam? No tak jak zacząłeś, dwukrotny kapitan.
Dwukrotny kapitan, dokładnie. Co to znaczy?
To znaczy, że mogę prowadzić jednostki bez ograniczenia. Jednostki to znaczy nawet do żaglowców na żaglach, którym głównym napędem są żagle, a silnik jest tylko napędem pomocniczym manewrowym i odwrotnie.
Mhm.
Jachty motorowe, motorowodne, które z głównym napędem są silniki i tak zwany no limit PS. To znaczy,
Czyli taki dar morza, który właściwie znam, bo kiedyś za młodu, jak jeszcze w Polsce żyliśmy, pamiętam, mógłbyś taki duży jacht?
tak, tylko że nie zawodowo. Nie zawodowo.
Aha.
Zawodowo jest to robi marynarka wojenna w Świnoujściu. Trwa to kurs około tygodnia. Wtedy pływa się na dużych holownikach i tak dalej, cumowanie, chodzenie w porcie i wtedy jest potwierdzone przez marynarkę wojenną, od razu to jest zaliczane jako zawodowy kapitan. Tego nie chciałem robić, ponieważ mnie to nie interesuje. Pływam turystycznie i propaguję, tak.
Rekreacyjne propaganda. Powiedz mi, skipper, czyli skipper to musiałeś też zrobić wcześniej, zanim ten...
Nie, skipper już to uściślam. To znaczy skipper jest każdy stopień od początku. Jeżeli to jest żeglarz, czy sternik jachtowy, czy sternik jachtowy morski. Ogólna nazwa jest to skipper. To jest to z angielskiego, jest to inaczej, można powiedzieć, kierownik jednostki.
Aha, okej, rozumiem.
Także jeżeli kapitan jest też skipperem, prawda? Także no, ogólnie się mówi, ja na przykład rzadko używam słowa kapitan, ponieważ niektórzy mówią, że to tak dumnie trwa i brzmi i tak dalej. Więc skipper nie obniżam nikomu, jeżeli mam kolegę niższym stopniem, jest on skipperem, ja jestem skipperem.
Okej. Powiedz mi, Róża Wiatrów nazywa się twój klub czy stowarzyszenie. Dlaczego żyjąc w Austrii, bo chciałbym jeszcze, zanim właśnie na to mi odpowiesz, coś innego się spytać. A mianowicie, kiedy doszło do tego, że przyjechałeś do Austrii i później właśnie jak już żeś założył klub, czy powiedzmy stowarzyszenie Róża Wiatrów, dlaczego polska nazwa, a nie właśnie ta niemiecka, którą powiedziałem przed chwilą?
Ponieważ wzięło to się samo siebie, można powiedzieć, wyszło z tego względu, że nie mając klubu, nie mając zrzeszenia i tak dość dużo ludzi zdołałem przeszkolić, zachęcając do żeglarstwa, że ze mną żeglować na morzu i tak dalej. W kilku rejsach byli i tych ludzi było coraz więcej. I ktoś tam, nie ktoś, a w zasadzie ludzie powiedzieli, dobrze było się zrzeszyć.
Czy takie impulsy od tych twoich kursantów, czy jakby to powiedzieć, osób, które żeś szkolił na tych jachtach?
Tak. Tak jest, tak jest. To jest ci ludzie na przykład, którzy już pierwsi ze mną zaczęli tu pływać z Austrii, już nawet wychowankowie są, mam jednego, który kapitanem jest też już. Także to są też lata już pracy, które bez zrzeszenia to było, bez klubu, prawda, bez róży wiatru. A dlaczego czysta polska nazwa? Ponieważ stwierdziliśmy, że będziemy skupiać tylko tak zwanych polonusów.
Obojętnie w jakim stopniu językowym są, prawda, to sobie poradzimy czy tego, ale chcemy zrobić to, żeby był klub polski żeglarski, czysto polski, ponieważ tych klubów żeglarskich, tych Verein, Segelverein w Austrii jest dość dużo, więc a nie było polskiego. Jest co prawda jeden klub, który jest nad Starym Dunajem. Oni się na przykład zajmują praktycznie tylko żaglówkami.
Też.
Interesuje ich rzeczywiście tylko regaty i tak dalej. Z tego, co ja wiem, bo z Piotrem rozmawiałem. Natomiast u mnie są ludzie, którzy są zainteresowani morzem.
Mhm.
Także to są żeglarze więcej morscy, można powiedzieć. No i tutaj taka była po prostu rozbieżność dwóch interesów między dwoma klubami, prawda? Ale my sobie w drogę nie wchodzimy, współpracujemy i jest wszystko ok.
Wiadomo, ja myślę, że też interesenci są różni, no bo akurat wsiąść w metro i wysiąść na Alte Donau, pożaglować, właśnie, pożaglować jest fajnie, ale z tego co wiem, tak jak powiedziałeś, nie tylko morze, bo i Neusiedlersee, czyli inaczej mówiąc, dzwonię do ciebie ostatnio, miałeś chyba jakiś kurs i do kursu też dojdziemy.
Tak. Tak, no tak.
Opowiedz mi teraz o tym Neusiedl, jak to tam wygląda, ile macie tych łodzi, jak to wygląda w praktyce?
No my jesteśmy stosunkowo młodym klubem, ponieważ oficjalnie według magistratu i tak dalej jesteśmy zawiązani drugi rok, ale ruszyliśmy, można powiedzieć, tak mocno z kopyta, ponieważ najpierw była jedna jednostka zakupiona, z którą w zasadzie ja zasponsorowałem na początek, a szukałem akwenu, gdzie by mogli żeglarze się douczać i trenować, prawda?
I tu w Austrii chyba to jest lekki problem.
Tak, tak, a to jest lekki problem, zgadza się, ale natomiast jeżeli chcemy na jachtach pływać, to Alte Donau dochodzi, Stary Dunaj, prawda?
Mhm.
Więc musiałem coś poszukać większego, więc no, Neusiedlersee akurat odpowiada chociażby powierzchnią, może nie tą głębokością, która jest dość mała, ale powierzchnią, gdzie naprawdę i bardzo silnymi wiatrami. I to jest bardzo dobre dla szkolenia przyszłych żeglarzy, bo tam naprawdę można ich przygotować tak na pełne morze.
No właśnie, z tego co pamiętam, co już jest powtarzane, że na Neusiedlersee bardzo szybko może się zmienić pogoda.
Tak.
Faktycznie żeś to przeżył, że tak w ciągu paru minut zrobiło się pochmurnie i wiatr i te wszystkie gratisy, które tam można przeżyć?
Tak, tak, tak. Tak, rozmawiałem z ludźmi, którzy żeglują po 35 lat na Neusiedlersee tylko.
Mhm.
Znaczy też gdzie indziej, ale tam można powiedzieć spędzili swój czas. Więc opowiadali mi, że to jest... Oni się tym interesowali, dlaczego tak nagła ta jak Bora jest w Chorwacji, która, bo każdy, kto tam jeździ do Chorwacji, zna, prawda?
Mhm.
Czy we Włoszech ta Bora też dociera. Więc to jest nic innego jak wyrównanie się ciśnień aż ze Schneebergu.
Interesujące.
I to jest, schodzi z tego względu, że ten Schneeberg, tam ten Semmering i tak dalej, to wszystko tam ciśnienie się zbiera.
Mhm.
Nagle upust jest tego, gdzie, a oczywiście Neusiedlersee jest dość duże, bo 10 km szerokości, 42 długości, więc ten wiatr się tam bardzo szybko bujnie i się potęguje. Ale to dlatego ja na przykład ostatnio nawet mieliśmy tutaj kursantów, gdzie coś takiego przeżyliśmy, że 6 w skali Beauforta na tych jachtach mieczowych to jest taki już trochę wyczyn pływać.
Mhm.
Ale kursanci przeżyli to i są zadowoleni, że mogli coś takiego zobaczyć, że może pogoda się nagle zmienić, prawda?
No jest to na pewno duże przeżycie dla osoby, która nie jest z tym na co dzień konfrontowana. Być może masz jakieś takie straszne przeżycie, gdzie dostałeś gęsiej skóry na morzu. Opowiedz o tym, byłeś wtedy sam, czy jakkolwiek. Jak to jest, kiedy jesteś zdany właściwie na swoją wiedzę, na swoje umiejętności, na swoje doświadczenie, że tak powiem, żeglarskie i naraz zmienia się pogoda, fale się robią na morzu coraz większe. Dostaje się wtedy jakieś paniki. Jak to wygląda w praktyce?
Powiem tak, no przeżyłem takie chwile i powiem tu szczerze, że tylko żeglarz, który się nie boi, to jest żeglarzem nieodpowiedzialnym.
Mhm.
Więc oczywiście do czego trzeba się przygotować, trzeba jacht przygotować przede wszystkim.
Szacunek mieć też do morza, czy powiedzmy do wyzwania?
Tak jest, do żywiołu i my mamy naprawdę szacunek do morza, bo już nie jednego sponiewierało, prawda?
Do żywiołu, dokładnie.
Jesteśmy perty z Neptunem czy z Posejdonem, zależy po jakich wodach pływamy.
Mhm.
Więc co? Przygotować jacht, to jest najważniejsze.
Mhm.
Przygotować ludzi.
Ile ludzi masz zawsze, albo w kontekście tych twoich morskich wypraw, ile ludzi bierzesz zawsze ze sobą?
To zależnie. Największą załogą tak do 10 osób jest.
Mhm.
Żeby to było w miarę wygodnie i tak dalej, zależy.
Przejrzyste, wygodne, dokładnie.
Jest to tydzień albo dwa, więc te odcinki, no żeby jednak tutaj właśnie wchodzi psychologia też. Ludzie, którzy mało żeglują, to musimy o tym pomyśleć, że na powiedzmy 80 metrach kwadratowych musi te 10 osób przez 2 tygodnie przeżyć.
Mhm.
Więc nieraz zdarzają się jakieś tam sprzeczki, rzadko, ja po prostu staram się tłumaczyć i na przykład nawet coś takiego, że to rozładować, gdzie jeszcze do tej pory nie zdarzyło mi się takie poważne, po prostu jeżeli wychodzimy na ląd, to nie musimy koniecznie wszyscy razem iść.
Mhm.
Każdy ma swój temat, prawda? Możemy pójść w 4 osoby.
Też być może sektor zajęć na takiej łodzi.
Tak jest, tak żeby że to ludzie od siebie też odpoczęli, jeżeli już są zmęczeni, prawda?
Mhm.
Ale to jest, tak się zdarza prędzej Jeżeli jest tak więcej turystyczny ten rejs. Bo jeżeli naprawdę są żeglarze i tak jak na przykład na Morzu Północnym się pływa, gdzie przebiegi są po 72 godziny non-stop i jest system 3 albo 4 wachtowy, to zależy, ile jest osób. Więc w tej systemie tu ludzie nie mają czasu się posprzeczać, bo jedni śpią, drudzy pływają, a trzeci czuwają lub przygotowują posiłki.
A drudzy pływają. Mhm.
Także to co 4 godziny jest ten system.
To jest twoje zadanie właściwie rozporządzić, kto co ma do zrobienia, czy to siadacie na początku takiego rejsu i uzgadniacie, ok, robimy teraz taki harmonogram, grafik i wy jesteście w pierwszych dniach za to odpowiedzialni, wy za to.
To tak.
Jak to wygląda w praktyce?
Ja preferuję tą starą, dobrą szkołę żeglarską, gdzie robię grafik wacht i biorę zawsze najlepsze ogniwo i najsłabsze ogniwo.
Mhm.
I tak próbuję to, sobie zostawiam naprawdę najgorsze ogniwo, tak,
Mhm. Mhm.
w tym całym zespole. I to funkcjonuje, ponieważ ci, którzy mają więcej doświadczenia, podciągają ich, a zwłaszcza w nocy te światełka i tak dalej, popatrzeć, co tam płynie, skąd, gdzie jesteśmy i tak dalej.
Dokładnie.
Ci ludzie uczą się automatycznie, prawda? I w tym właśnie tak ten podział wacht sprawdza się, ponieważ tylko spojrzą gdzieś tam, staram się to nakleić w dość widocznym miejscu i wyraźnie, żeby nawet w nocy zaspany i tak dalej wiedział, że aha, ja mam, a po tej wachcie mogę pospać 4 godziny, ale muszę śniadanie przygotować.
Wiedział kiedy, co, jak. Mhm.
Tak to funkcjonuje.
Mówiłeś Posejdon i Neptun to twoi koledzy, to teraz przyznaj mi się jeszcze, po jakich morzach już pływałeś albo w których regionach byłeś?
W których regionach byłem? No kiedyś to nawet zliczałem, tam bodajże na mojej stronie internetowej jest to napisane.
I tu wkleimy, drodzy widzowie, też link za chwilę, tak żebyście mogli stronę Mariusza zobaczyć.
Także Śródziemne, Egejskie, Jońskie, Adriatyk oczywiście, Cyklady tutaj do Morza Czarnego, Bałtyk, Północne Morze, tam bodajże kiedyś naliczyłem, to 9 mórz mi tam wyszło bodajże, nie? No, każde morze rządzi innymi prawami, prawda? Swoimi prawami, można powiedzieć. No, z tych na przykład ciepłych mórz dla żeglarskiej takiej dobrej przeżycia żeglarskiego są Cyklady, gdzie tak są owiewane te wyspy, że naprawdę jest tam jak popływać, ale zarazem jest ciepło. Natomiast ten sam odpowiednik jest Morze Północne z kolei.
Mhm.
No nasz Bałtyk też potrafi podmuchać, ale Morze Północne, właśnie tutaj cieśniny duńskie i następnie płynąc tam w kierunku kanału La Manche przez Holandię i tak naprzeciwko między Francją a Anglią,
Mhm.
tam się zaczyna takie już ostre pływanie.
Nie tęsknisz właściwie za Morzem Bałtyckim i za Szczecinem?
Tęsknię, jestem, staram się być mniej więcej co 2 lata na zimnym morzu.
Na zimnym, tak, tak. Pamiętam to, bo do Dziwnowa jeszcze jeździłem i szczerze mówiąc Szczecin też odwiedzaliśmy jako dziecko jeszcze. Tam w tej zatoce był taki zatopiony z czasów II wojny światowej betonowa barka, taka betonowa barka.
A znaczy to jest na jeziorze Domskim.
Aha, czyli to nie jest na tym zalewie?
Nie, to jest wypływając ze Szczecina, jak jest tor wodny od wału Chrobrego, tak można nazwać. W lewo kręcisz na Świnoujście, a w prawo jest jezioro Domskie, duże rozlewisko, gdzie jest właśnie betonowa barka. Masz rację, tak?
Barka z czasów II wojny światowej. Drodzy widzowie, dla tych, którzy nie wiedzą, to jest barka, która właściwie w czasie II wojny światowej została jako projekt chyba, jako projekt, czy jako pomysł.
Tak. Nie, tam 3 oni wyprodukowali, z tego co ja wiem, interesują się historią tego, a ta przy ewakuacji została zatopiona.
Mhm. Aha, no widzisz, to wiesz więcej niż ja, ale pamiętam, właściwie to już jest bardzo dawno temu.
Dwie dopłynęły do Niemiec.
No proszę bardzo, no proszę bardzo.
A propos.
Tak więc ciekawostka po 40 latach też dla mnie, <laughs> że ta, którą widziałem, to właśnie ta, którą Niemcy zatopili. A teraz jeszcze do ostatniego pytania. W ogóle to dziękuję, że żeś przybył do mnie na balkon, ale do ostatniego pytania. Jeżeli by ktoś był zainteresowany takim kursem u ciebie, może wykupić taki kurs, robisz go na Neusiedl, czy to jest na tych morzach, jak to wygląda w praktyce? Opowiedz o możliwościach pozyskania patentu czy kursu. O, drodzy widzowie, life is life, trzeba wyłączyć telefon.
Przepraszam.
Zdarza się. Powróćmy do mojego pytania. Jak wygląda z kursami?
Jak wygląda z kursami? Z tego względu, to jak powiedziałem, szkole lub szkolimy, bo jako już Verein, bo też już mam takich mocnych ludzi, którzy mogę powierzyć im pomoc przy szkoleniu, więc początkujących żeglarzy i motorowodniaków jestem w stanie wyszkolić, ponieważ mamy 3 jachty na Neusiedlersee i plus dysponujemy jachtem motorowodnym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Do właśnie dla motorowodniaków. To jeżeli ktoś by chciał zrobić patent sternika motorowodnego, to robi oczywiście na jachcie motorowodnym, natomiast 3 jednostki stoją do dyspozycji do zrobienia żeglarza jachtowego.
Mhm.
Następnie jest, teraz się skróciło to troszeczkę, bo tak to sobie Unia wymyśliła, zrobiła się komercja, prawda, na te sprawy, takie czasy, więc z tych moich, których ja musiałem przejść 5 patentów, zrobiło się w tym momencie teraz 3.
Wiadomo, takie czasy. Mhm.
To znaczy jest żeglarz jachtowy, który ma teraz uprawnienia sternika jachtowego dawnego. Może już żeglarz jachtowy, który u mnie zda.
No jak widzicie, drodzy widzowie, Mariusz ma już telefonaty, bo jeszcze zadam ostatnie pytanie, bo chciałem to zrobić ostatnim pytaniem, ale jeszcze ostatnie pytanie.
Będzie jeszcze jedno pytanie. Mariusz, jesteś gotowy, żeby na to pytanie z tymi kursami odpowiedzieć?
Tak.
No to lecimy dalej.
<laughs> Już jestem gotowy. Więc tutaj zrobimy, że żeglarz jachtowy, chciałbym to dokończyć, jest teraz rozszerzonym patentem i to mimo tego, że robią ludzie w szkole ludzi na Neusiedlersee, oni już mają uprawnienia na pływanie po morzu do 12 metrów długości jednostki i 2 mil, to znaczy 4 kilometrów od linii brzegowej w czasie dnia, to znaczy od wschodu słońca do zachodu słońca.
Mhm. Mhm.
I to jest bardzo duże po prostu zaznaczenie polskiego żeglarstwa w żeglarstwie światowym, ponieważ że nasze patenty są tak wysoko oceniane.
Mhm.
Naprawdę nasze polskie patenty, jeżeli się widzi polski patent, zwłaszcza Holandia, Niemcy i Anglia, wiedzą, że jesteśmy dobrymi żeglarzami.
Mhm. Powiedz mi, koniec takiego kursu, czyli egzamin czy jakkolwiek, on się odbywa w Austrii, czy można go też w Polsce robić?
W Austrii. Wszystko od A do Z robimy w Austrii.
Mhm.
Ja jestem między innymi instruktorem też podwójnym motorowodniaków i żeglarzy i zarazem egzaminatorem.
Mhm.
Jest to potwierdzone przez Ministerstwo Sportu w Polsce.
Mhm.
Także mam dwa zaświadczenia jako egzaminator Polskiego Związku Motorowodnego plus Polskiego Związku Żeglarskiego.
Mhm. Mhm.
Także całkowicie tutaj muszę się pochwalić, że zgłosiłem Neusiedlersee Akwen jako jedyny, podejrzewam, że na świecie nawet, jest dopuszczony do egzaminów poza terenem Austrii na polskie patenty.
Mhm. Okej, super, super.
Także to wszystko jest udokumentowane, to jest z Ministerstwa, są pozwolenia z PZŻ-u i tak dalej.
Mhm. I właściwie definitywnie teraz ostatnie pytanie, bo wiem, że w przyszłym tygodniu albo za 2 tygodnie znowu się gdzieś wybierasz. To tak na koniec, zanim się pożegnamy z naszymi widzami, być może opowiesz nam jeszcze o tej wyprawie, którą teraz niebawem już rozpoczniesz.
Tak. Teraz zaczynamy, wypływamy za tydzień na 2 tygodnie na Chorwację i pierwszy tydzień nic innego jak szkole sterników morskich.
Mhm.
Plus kończy się to w piątek na koniec tygodnia egzaminem praktycznym i teoretycznym. To jest mój pierwszy tydzień, który będzie zajęty, natomiast ten sam jacht zostaje, ja zostaję dalej, zmienia się załoga, kursanci jadą do domu, zadowoleni lub niezadowoleni, także zależy jak są przygotowani.
Dokładnie.
A przyjeżdżają ode mnie z klubu członkowie i żeglujemy sobie już turystycznie następny tydzień.
Mariusz, dziękuję Ci serdecznie, że poświęciłeś czas i przybyłeś dzisiaj na morsko, na ten mój balkon. Bardzo się cieszę, że mogłem z Tobą chwilę porozmawiać. A drodzy widzowie, dzisiejszym gościem balkonowych pogaduch był Mariusz Karpinski.